Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym budowaniu składu. Prosiliście w komentarzach, pytaliście w komentarzach, czy zrobię jakiś tani skład, żebyście i wy, ci, którzy, nie wiem, nie kupują końców, nie stać ich na lepsze składy, mogli jakiś fajny skład zbudować. Oto prezentuję wam Bundesligę, tanią Bundesligę. Żaden z tych zawodników, który będzie w pierwszym składzie, nie jest świecący, więc jego cena nie może być wysoka. Myślę, że tysiąc dziewięćset końców za najdroższego gracza w tym składzie jesteście w stanie zapłacić, a pewnie i tak można go wyrwać taniej. Także zacznijmy od bramki. W bramce mamy Leno. Leno, co mogę o nim powiedzieć? W trudnych sytuacjach, gdzie naprawdę ciężko by było, gdyby, żeby nawet powiedzmy taki Czech wybronił, on potrafi takie sytuacje bronić. Ale są na przykład łatwe piłki, górne jakieś czy coś w tym rodzaju i on już broni trochę słabiej. Także no trochę dziwne jest to, ta, ta jego gra, dziwna jest ta jego gra, ale miejmy nadzieję, że sprawdzi się. U mnie broni nie najgorzej, chyba wpuścił w trzech spotkaniach tylko dwie bramki, więc jest się z czego cieszyć. Zapłaciłem za niego sześćset końców. Jest, <coughs> sorry, jestem stuprocentowo pewny, że możecie go wyrwać o wiele, wiele taniej. Przejdźmy do prawej strony obrony. Tutaj mamy Rafinię, Rafinię, za którego zapłaciłem tysiąc trzysta końców. No trochę sporo, ale... Yy, co on robi na tej prawej obronie? Nie wyróżnia się niczym szczególnie. Ma jedną asystę w trzech, w trzech spotkaniach. No i myślę, że jest warty swojej ceny, chociaż nie wyróżnia się. On tam po prostu jest, robi swoje zadaniowo e, i tyle mi wystarczy naprawdę. Na lewej stronie mamy Schmelzera, chyba to jest najdroższy zawodnik tego składu, tysiąc osiemset końców dokładnie. W trzech spotkaniach nie strzelił bramki, nie zaasystował, ale tak samo jak Rafinha robi to, co do niego należy na tej lewej stronie obrony. No i nie ma z czego wymagać od lewego i prawego obrońcy. Przejdźmy do środkowego obrońcy. Pierwszy z nich to jest Żuru, za którego zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt końców. Niedużo. W trzech spotkaniach strzelił dla mnie jedną bramkę, oczywiście z główki, oczywiście z dośrodkowania. Nisoka, niska pracowitość w ataku i wysoka w obronie świadczy o tym, że on tam zawsze jest. On nie wybiegnie wam gdzieś do przodu, nie wyrwie się do jakiejś akcji, tylko on zawsze będzie stał jako ten obrońca i będzie gonił przeciwników. Wysoka obrona, wysokie główki, wysokie tempo, to jest to, czego wymagam od środkowego obrońcy. Drugi, żeby połączyć tutaj do Żuru, jest Toprak. Toprak, za którego zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt końców, więc naprawdę cena niezbyt duża za gracza, który ma siedemdziesiąt siedem tempa, siedemdziesiąt osiem obrony i siedemdziesiąt osiem główek. No co, słabsza noga, cztery gwiazdki, więc może podać i lewą, i prawą, wyprowadzić tą akcję. No i tak jak Żuru, razem w parze radzą sobie całkiem nieźle. Przejdźmy do środkowego pomocnika defensywnego. Jest to Jones. Jones, za którego zapłaciłem pięćset pięćdziesiąt końców. W trzech spotkaniach zaliczył jedną asystę. Wysokie tempo, jak na środkowo, środkowego pomocnika defensywnego, jest to jedno z wyższych temp, temp. Z No, ma naprawdę dobre tempo, jakby nie patrzeć, do tego wysoka obrona. Zobaczcie, że on ma prawie wszystkie statystyki powyżej siedemdziesięciu oprócz strzałów, więc myślę, że wspomoże waszą obronę i gra dla mnie całkiem nieźle, widać go praktycznie wszędzie. Przejdźmy na lewą stronę pomocy, no tutaj to jest Perisic. Perisic, który jest niesamowitym graczem. Za sześćset pięćdziesiąt końców macie gracza, który ma pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek i jest wszędzie. Zobaczcie, w trzech grach strzelił dla mnie cztery bramki i dwa razy asystował. A przecież to jest lewy pomocnik, on biega tylko z lewej pomocy. Naprawdę fantastyczny gracz, będzie przy nim sporo bramek, no sporo, cztery, więc niektóre z nich wam na pewno pokażę. Wysoki, naprawdę siedemdziesiąt dziewięć główek jak na lewego pomocnika, osiemdziesiąt strzałów, osiemdziesiąt tempa, no Cristiano Ronaldo może tutaj e, <laughs> się bać. Naprawdę Perisic to porządny gracz. Przejdźmy na prawą stronę pomocy, tam jest Veir... To jest Adelino Andre Vieira, e, za którego zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt końców. cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek, wysoka pracowitość ataku, średnia w obronie. W trzech bramkach zaliczył tylko jedną asystę, ale był raz blisko strzelenia naprawdę pięknej bramki. Szkoda, że mu się to nie udało, e, bo gracz jest wart swojej ceny. czterysta pięćdziesiąt końców, no który gracz nie jest warty, ten jest z pewnością z, tymi słab-, z tą słabszą nogą na czterech gwiazdkach i ze sztuczkami. E, Wysokie tempo do, dodatkowo, jak widzicie, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery driblingu, więc da się tym graczem pobiegać wszędzie. Środkowy pomocnik ofensywny to jest chyba najlepszy gracz tego składu, obok Perisicia Draxler, za którego zapłaciłem tysiąc dwieście końców, no jest drogi, ale płacicie tysiąc dwieście końców za gracza, który ma wysoką pracowitość w ataku, jest w miarę wysoki, ma metr osiemdziesiąt pięć, słabsze nogi, pięć gwiazdki i cztery gwiazdki sztuczek. W trzech, w trzech spotkaniach jako środkowy pomocnik ofensywny strzelił dla mnie sześć bramek, czyli dwie bramki na mecz i do tego dwie, dwa razy asystował. Fantastyczny gracz. E, za tysiąc dwieście końców no chyba tylko dorównuje mu De Bruyne z B P L. Naprawdę to są dwaj e, nieświecący się i jedna z lepszych kart. No i przejdźmy do napadu. Na napadzie mamy dwóch graczy. Jest to Jakonan, za którego zapłaciłem czterysta pięćdziesiąt końców w trzech bramkach, w trzech bramkach, w trzech grach, trzy bramki, pięć asyst, asystuje na lewo, prawo. Szkoda, że nie ma czterech gwiazdek sztuczek, ale wysokie tempo, wysoki dribbling, dobre strzały i dobre główki, mimo nie najwyższego wzrostu. To jest to, czego wymagam od napastnika i naprawdę sprawdza się tam razem z Sonem. Son, które, za którego zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt końców, naprawdę mało. Jak widzicie, w trzech spotkaniach pięć bramek, trzy razy asystował. Ma pięć gwiazdek słabszej nogi, więc i lewa, i prawa noga, wszystko to jest dla niego łatwe. Szkoda, że żaden z tych napastników nie ma czterech gwiazdek sztuczek, no ale nie ma czego wymagać od takiego składu. Naprawdę skład prezentuje się świetnie, możecie sobie teraz pododawać wszystkich ceny i sprawdzić, jak wygląda ten skład. Naprawdę polecam go bardzo serdecznie. Myślę, że ile może ten skład kosztować? siedem tysięcy, sześć tysięcy? A robi swoje. Także zapraszam Was do oglądania bramek. Mam nadzieję, że te, taki skład też Wam się podoba. Nie jest on właśnie wygórowany cenowo. No i sprawdźcie go, bo naprawdę warto. Trzymajcie się, zapraszam Was na bramki. Do usłyszenia. Na razie.
So make some noise while you've got time. Take this poison for your mind. Who knows, you could be gone by this time tomorrow. And I don't know where we're going, but I take pride in not knowing. And you say I will be the one to let this go. So make some noise while you've got time. Take this poison for your mind. Who knows, you could be gone by this time tomorrow. And I don't know where we're going, but I take pride in not knowing. And you say I will be the one to let this go.